Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku z My Summer Car. Dzisiaj chciałem jechać do miasta, ale wydaje mi się, że może lepiej spróbujmy złożyć silnik. Zobaczymy, jak to pójdzie. Oczywiście kratę piwska musimy zabrać ze sobą. Już. Dobra. Co ciekawe, krata piwa za każdym razem nam się... O nie, nie zapisało nam się ostatnie. Jak do tego doszło? Czyli wszystko od nowa. No nie, dobra. To zamiast... To silnik nie będziemy mieli złożonego przynajmniej. Tak. Tak. Tak, chociaż coś. Dobra. Tutaj poradziłem się pewnej osoby i zobaczymy, jak to wyjdzie wszystko w praniu. Teraz, żeby zamontować to, to potrzebujemy coś takiego. I teraz montujemy do wału to. Dobra. O, podobno to są te... To tak wygląda jak to. Tak, to jest to. O, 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 o. Dobra. Jest, jest. To 3 czy 2? Dobra, 3 są potrzebne. Cyk. Otwórz tę skrzynkę, chłopie. Dobra. Profesjonalnie sobie to otworzymy. I teraz co bierzemy? Nie ten tryb. Czy to jest to? Nie. No, to wygląda na mniejsze. Nie aż takie małe? Jednak. Dobra, i teraz powinno to mieć ręce i nogi. Chyba.
No zobaczymy. Dobra, to skręcamy. I podobno cylinder trzeba przykręcić teraz, żebyśmy mogli je skręcić. No nic, no jest jakiś progres. Dużo więcej nie wiem, więc spokojnie. Więc zaraz znowu przejdziemy do tej ciekawszej części, czyli ten moment, gdzie ja się po prostu miotam i się zastanawiam, co teraz powinno być. Dobra, ja cylindry sobie ładnie poukładałem po całym garażu, żeby mieć łatwiej. To mi nie jest potrzebne chyba teraz. Dobra, jeden. No, dobra, dobra. Jakby tak... Cicho mi tam, nigdzie nie odjedziesz, nie masz kół. Postaramy się zdobyć w kolejnym odcinku koła, tylko wcześniej musicie mi powiedzieć, gdzie się znajdują dokładnie. Wiem tylko tyle, że w jakiejś opuszczonej chacie, gdzie właśnie młot mi będzie potrzebny. Oj. A jeśli byście do kolejnego odcinka po prostu nie dali mi znać, to sam zobaczę, jak to tam idzie. Oczywiście, jeżeli dalej jesteście na filmie i oglądacie, seria wam się podoba, fajnie by było, jakbyście zostawili lajka oraz jakiś komentarz pod odcinkiem. Na przykład Wyrzyk, świetnie ci idzie, tak dalej trzymaj. Albo ty, gałganie największy, źle to robisz. Tego się bardziej spodziewam. Ja jestem w ogóle ciekaw, czy uda mi się dzisiaj złożyć chociaż to. Dobra, chyba mamy 4. I teraz wiem, że to trzeba... Czy ja tu mogę jakieś światło zapalić? Oczywiście, że tak. No i teraz można robić. Tutaj światło mi było potrzebne po prostu. I zobaczmy. Bierzemy ten tryb. Takie śrubki tu są, czy mniejsze? No jak byk wygląda, że to są te. Zobaczymy ten mniejszy. Też nie. Ten? Nie, albo ja w ogóle w śrubki nie trafiam i... Nie, dobra. Mamy. I to nie są śrubki, tylko to wygląda na nakrętki. Dobra, nakrętkę przykręcamy jedną, drugą, trzecią, czwartą. Już połowa za nami.
To nic, coś nam się udaje. Mieliśmy dzisiaj w ogóle sprawdzić ten odkurzacz marki Zelmer, kto tutaj piłuje, tak? Ale tak jak mówię, chyba lepiej, żebyśmy zrobili to, co uda mi się, to, co pamiętam, że trzeba zrobić. Dobra, tak, tak, tak. To, to. I teraz chyba tu jest wszystko. Chociaż nie wiem. Wiem tylko tyle, że tu jeszcze jakieś kółko musi być. Jakieś koło zębate. Tu coś się wkręca. Kurde. Dobrze by było, jakbym jeszcze tutaj patentu mojego na mechanika. O, cicho, coś złożyłem. <laughs> Okej, może... Ja jestem w szoku. Coś udało mi się złożyć przez przypadek. Ale się trzyma. Weźmy to koło, bo to miało być jakieś koło zębate. Może to jest to. A czy to jest z tej strony? Chyba tak. Ale tu czegoś brakuje. Te, może to ten drut. Spróbujmy to. Tak, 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 tak. Coś mi się tu pokazało. Dobra. A, to trzeba przykręcić. To teraz może najmniejszy. Próbujemy dalej. Cyk i lecimy, przykręcamy śrubeczki. Jedna, druga. Mamy. Tu mamy dużą. Bierzemy największy. Nie. Bierzemy ten. Też nie. Bierzemy jeszcze inny. Też nie. Może ten. Okej, byłoby. O, tutaj coś nam się kręci. Coś tutaj nam się kręci. I teraz pytanie, czy to może być tak, czy nie. Chyba żeśmy to kręcili już.
No bo nie. Ty, no żebym ja wiedział. Tutaj jest jakaś kreska. Teraz pytanie, czy tu jest błąd? Dobra, zróbmy inaczej. Zróbmy do tej kreski. A jak mnie zwyżywacie od gałganów, to będę wiedział, że źle. Byłoby? Nie. Teraz chyba byłoby. Dobra, i teraz wiem tylko tyle, że tu jakiś pasek trzeba. No ale ten pasek to dobrze by było, jakbym wiedział, jak to wygląda w ogóle. Ja tak po kształcie widzę, że tego paska chyba tutaj nie mam. Chociaż pewien nie jestem, bo mogę go po prostu nie widzieć albo nie wiedzieć, że to jest to. O, cicho, cicho, to może być to. Tak. Dobra. Tu jest łańcuch. Mamy go. I teraz tu pewnie musi być to. Świetnie. Po prostu robota tak mi się pali w rękach, że aż zrzucam sobie wszystko. Ja sobie to przeniosę bliżej. Kij z tym, że to jest ostatnia rzecz chyba, którą przykręcam. Coś tu się zielonego pokazało. No tu coś od spodu, jakieś śruby. Aha, to są te, które przykręcałem. No dobra. Próbujemy dalej. To nie. To też nie. To też nie. Ale tutaj mechaniku, strzeż się. Pojawił się nowy na rejonach. Zobaczymy, jak to dalej pójdzie. Jak na razie nie jest źle. Składamy tego bydlaka tutaj. W ogóle czego się dowiedziałem. Będziemy musieli wygrać jakiś wyścig jeszcze. A ja już widzę, jak ja tutaj wygrywam jakiś wyścig. Patrząc po tym, jak mi dobrze idzie składanie silnika i jak szybko odpaliłem traktor. Wydaje mi się, że... A wy to już czekacie na to. Kiedy ja ruszę po prostu. Tu. Takie było, takie coś. Takie coś z takimi... To jest to?
No nie, to jest deska. No dobra, rzuć ją tam. No to było też piwko. W sumie bym się piwka napił. No ciemno jest. W sumie to mógłbym iść się przespać. Ale wypiję sobie jeszcze jedno piwko najpierw. Od razu człowiek lepiej się czuje i można robić. Jest i grill. Grill mi nie jest potrzebny. Tutaj to sobie ładnie ułożyłem. Ok. Mamy to, mamy to. I co ja chciałem dalej? Aha, dalej ja chciałem to. Ale takie było, takie na 4. Takie coś. Ja to tu widziałem. Zaraz, ja to tutaj mój pierdolnik może przestawię. Bo wydaje mi się, że mogłem zrobić mały ambaras. Czy ja już to złożyłem? No może ja to złożyłem już. Ty, no nie wiem. Wydaje mi się, że nie udało mi się tego złożyć jeszcze, ale może jestem w błędzie. No, wiedziałem, że to gdzieś tu było. To mamy to i to wiem, że to jest tu. To już wiemy z poprzedniego odcinka. Cyk. Leż. Te klucze, kto je tutaj zaniósł? Dalej trzeba było. Dalej trzeba było. Że ja nogi na loterii wygrałem. Teraz które to były? Ten? Też nie. A może ten? Tak, to jest ten. No dobra, lecimy z tymi śrubeczkami, przykręcamy je. Dobra. Najlepsze będzie to, jak mi napiszecie w komentarzach: ty gałganie jeden, zapomniałeś wziąć i skręcić to i to, to. Teraz to silnik ci nie ruszy. Po prostu jestem bardziej niż pewien, że tak będzie, ale spokojnie. Obawiam się, że ta seria potrwa długo. No co gorsza, nie każdemu się chyba podoba, bo dosyć mało jest wyświetleń. Gdzie nie wiem, o co chodzi. Możecie mi też napisać w komentarzach, czy po prostu nie interesuje was to i byście nie chcecie widzieć, jak tutaj mi idzie. Jak idzie najlepszemu mechanikowi w Finlandii ogarnąć silnik. Czy to jest tu? Tak, to jest tu. Chłopie, ja już tutaj... To jest Lever Master. Teraz pytanie, co ja tu mam skręcić? Tutaj coś było zielonego. O.
Ale to chyba nie to. Tu może mniejsze. Albo większe? No powiem wam, że no silnik powoli nabiera kształtu silnika. Znaczy jeszcze dużo mu brakuje do kształtu silnika, ale i tak mimo wszystko coś tam więcej udało się zrobić. Zaraz go pewnie nie będę mógł przerzucać ani nic, bo będzie za ciężki. Ale dobra. Mamy go tak. Postawmy go. Ty, a może tu? A to może tu? No kurde. Klasa. Klasa. No widać, że tutaj ja wszystko wiem. Wszystko wiem, co powinno być, co gdzie się wkłada. Za Chiny na pewno coś źle poskładałem. Jestem no wręcz pewien, że o czymś zapomniałem i mnie zwyzywacie. Ale nieważne. Ważne jest to, że mimo wszystko coś tam robię. Coś tam udało się mi poskładać. Teraz byleby się tylko zapisało. Żeby mi wyszło i zapisało grę. No ciemno jak w życiu. Ale no nic. Skręcone, skręcone, skręcone. Skręcona, skręcona. A to co? No to pewnie do oleju. To nas nie interesuje. No i czego się obalasz? No. Teraz pytanie. I to jest chyba miska olejowa. Dobra. I to wszystko teraz nabiera sensu większego. Miska olejowa. Tutaj ją skręćmy. Mamy miskę olejową i ja jestem w szoku, że udało mi się. A poznaję po tym, bo tutaj jest drążek do sprawdzania po prostu poziomu oleju. No, będziemy mieli. Kurczę. Może nie cały silnik, ale coś udało mi się złożyć. Proszę tylko was w komentarzach, żebyście mi napisali, czy na pewno wszystko dobrze poskładałem, żebym wiedział.
Jeśli ktoś się na tym zna trochę lepiej niż ja, to ja poproszę, żebyście dali znać w komentarzu, żebym też wiedział, czy wszystko dobrze zrobiłem, żebym przeszedł dalej, bo no chyba, że chcecie widzieć później, jak się będę męczył i rozkręcał cały silnik, bo coś poszło nie tak. Czy tu jest największy potrzebny? Nie. Trzeci. No dobra. No kurde, powiem wam, że ja jestem w szoku, bo nie spodziewałem się, że uda mi się coś takiego zrobić w takim czasie. A to? Co to jest? Aha, filtr powietrza. A to gdzie to? No dobra, mamy to. Ja bym poszedł się może przespać. Mam nadzieję, że nikt nie wpadnie na pomysł, żeby mi piwko. Zgaśmy światło, tam telewizorek w tym. Cimno jak w życiu. Chciałem zamknąć drzwi. No nic. Mam nadzieję, że wy coś widzicie. Tak samo jak ja, czyli nic. Pewnie. Dobra, tu jest kuchnia. Światełko od lodówki za dużo nie dało. Okej. Idźmy do pokoju spać. To jest butelka od piwa. Dobra. Zróbmy to tak, że... Dobra, mimo tego, że nasza postać tutaj jest zmęczona, my się nie poddajemy, robimy dalej. Po prostu nie wiem, jak trafić do łóżka. Olejmy to, nam tutaj łóżko nie jest potrzebne. Spanie jest dla słabych. Nie wiem, a może... Po prostu pogratulować mi. Te dźwięki są przerażające.
Dobra, idziemy spać. Idziemy spać.
Oj, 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 oj.
Tak, śpimy. Zmęczenie poszło nam. My się obudziliśmy. Nasza latareczka jak świeciła, tak świeci dalej. Zgaśmy ją. Odłóżmy do garażu, gdzie jeszcze trochę będziemy siedzieć dzisiaj. No mam nadzieję, że uda mi się tą karoserię tutaj złożyć. Dobra, lasagna zjedzona. Na zimno. Coś energetycznego, jakiegoś energetyka trzeba. Ja widzę, że tutaj ciężki dzień się szykuje, to jeden nie wystarczy. Wypijmy sobie dwa. W rafcie jesteśmy ekologami, tutaj nie musimy. Nie no, oczywiście wszędzie trzeba. A to wygląda, jakby tutaj miało być, tylko tutaj to znaczy, aha. Odwrócę sobie w ten sposób. Cyk. I teraz... Nie, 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 nie. O. Jednak składanie tego silnika to nie będzie aż takie proste, jak mi się wydawało. Ja liczę na większe zainteresowanie tutaj wasze, że jednak ktoś będzie chciał, żeby udało mi się ukończyć tą grę. I nie będę ukrywał, że nie chcecie zobaczyć tego, jak będę się ścigał, bo wiem, że z tym też może być niezła zabawa. Dobra, to naprawdę wygląda nieźle. Powoli silnik składamy. Kurczę, przy takim tempie, jeszcze z waszą pomocą, miejmy nadzieję, że uda nam się złożyć ten silnik w 3 odcinki. Chociaż nie wiadomo. Dobra, raz, dwa, trzy. Lecimy z tymi śrubkami. O tak, na pewno te.
Na pewno ta. I na pewno ta. No dobra. Teraz pytanie. Czy tutaj jest jakaś śrubka, którą mogę tym skręcić? Nie. Tym nie. Tu nie. Tu nie. I teraz nie wiem, czy one się same dokręciły tu, czy zaraz wszystko mi walnie, jak zacznę skręcać. Sprawdźmy to i wydaje mi się, że tyle wystarczy jak na ten odcinek i zobaczymy, co w kolejnym będzie ciekawego się działo. Miejmy nadzieję, że pomożecie mi w komentarzach i uda mi się silnik jednak skręcić do końca. No dobra, te się nie chcą przykręcać ewidentnie. Czyli chyba się przykręciły. Chyba one się skręciły od razu, jak tylko założyliśmy to. No dobra, w takim bądź razie ja dziękuję Wam bardzo za uwagę. Dzięki wielkie, że byliście razem ze mną. Udało nam się złożyć silnik. Zobaczymy, co wyjdzie w następnym odcinku. Mam nadzieję, że pomożecie mi w tym. A jak na razie trzymajcie się. Cześć!